Na drugim roku nauki w szkole Arapuca w szatni miało miejsce niewytłumaczalne i przerażające wydarzenie. Tego dnia do sali w atmosferze tajemniczości wszedł zastępczy nauczyciel wychowania fizycznego. Był siwowłosym mężczyzną, a jego spojrzenie było przenikliwe, często utkwione w uczniach w niepokojący sposób. Wkrótce okazało się, że był nie tylko pedagogiem, otaczała go dziwna aura, jakby podążały za nim mroczne sekrety. Kiedy uczniowie zaczęli się przebierać, poszłam do swojej szafki, ale zdałam sobie sprawę, że się nie otwiera. Wielokrotnie próbowałem zwykłej kombinacji, ale zamek ani drgnął. Zaczęło mnie ogarniać uczucie paniki. Zastępca podszedł z uśmiechem, który wydawał się wyćwiczony i nie zdradzał życzliwości. Niektóre szafy mają własne zdanie, powiedział, jakby chciał mnie ostrzec. Zaśmiałem się nerwowo, ale on kontynuował. Ostrożnie, niektórym uczniom udało się utknąć w przeszłości. Z drżeniem nerwowym zdecydowałem, że potrzebuję jego pomocy. Kiedy zasugerował, żebyśmy poszli do pokoju nauczycielskiego, pomieszczenie ogarnęło przeszywające zimno, a powietrze wydawało się gęstsze. Szkoła była tego dnia dziwnie pusta, jakby wszyscy zniknęli, a cisza była uciążliwa. Kiedy weszliśmy do pokoju nauczycielskiego, zauważyłem szybko poruszający się cień w tle. Nauczyciel zaczął przeglądać strony, ale nie mógł oderwać ode mnie wzroku. Wydawał się na coś czekać. Nagle wszystkie światła zaczęły migać. Środowisko było przerażające. Rozległ się huk i przy wejściu do pokoju pojawiła się zakapturzona postać, wyglądająca mrocznie i groźnie. Wydaje się, że jest bliżej nas, niż było w rzeczywistości, jakby ciemność była żywa. Profesor spojrzał na postać, a jego twarz wykrzywiła się ze strachu. Krzyknął: „Czego chcesz?” Ale jedyne, co słyszałem, to szept dochodzący z zewnątrz, wypełniający powietrze poczuciem rozpaczy i strachu. Zanim zdążyłem zareagować, postać wskazała w moim kierunku i zniknęła w promieniu światła. Po tym dniu, ilekroć przechodziłem obok szatni, dreszcz na karku przypominał mi, że coś się czai. Szafa pozostała w mojej głowie, ciągłe przypomnienie, że istnieją tajemnice, których nie należy ujawniać. Historia drugi. Spotkanie nad jeziorem pewnej jesiennej nocy, kiedy liście już opadały, a atmosfera była już tajemnicza, Postanowiliśmy z kilkoma przyjaciółmi rozbić obóz w pobliżu jeziora w mieście Veredas. Powietrze było chłodne, a mgła zaczęła osiadać nad jeziorem niczym ciężki koc. Gdy tylko dotarliśmy na miejsce, księżyc w pełni rozświetlił niebo, ale wydawało się, że światło nie jest w stanie przebić się przez gęstą mgłę, która tworzyła się nad ciemnymi wodami. Sceneria była idealna na przygodę, ale ogarnęło mnie poczucie, że coś jest nie tak. Podczas gdy inni próbowali rozpalić ogień, ja wybrałem się na zwiedzanie brzegu jeziora. Wtedy zauważyłem dziwne światło migające w głębinach. Bez zastanowienia podszedłem, zafascynowany i przerażony jednocześnie. Światło tańczyło na powierzchni wody, jakby mnie wołało. Kiedy spojrzałem wstecz, zobaczyłem, że moi przyjaciele byli rozproszeni, pochłonięci rozmowami, śmiali się i opowiadali straszne historie o jeziorze. Ich rozbawienie kontrastowało z niepokojem, jaki odczuwał. Mgła zdawała się nasilać, a kiedy w końcu pochyliłem się nad brzegiem, światło zniknęło, a lodowaty wiatr przemknął obok mnie, wywołując dreszcz wzdłuż kręgosłupa. Powietrze stało się ciężkie i niczym ostrzeżenie śmiech ucichł. Spojrzałem jeszcze raz na jezioro i z przerażeniem ujrzałem postać powoli wynurzającą się z wody, tworzącą niewyraźne kontury. Wyglądała jak kobieca twarz owinięta subtelnym jedwabiem. Jej wzrok był utkwiony we mnie, jakby znał mnie bardzo dobrze. Kiedy udało mi się wrócić do ogniska, znajomi zauważyli mój stan. Kiedy opowiadałem, co widziałem, śmiałem się niekontrolowanie, próbując ukryć rosnący strach. Ale mgła zgęstniała i po raz kolejny odgłosy śmiechu zostały zastąpione cichym szeptem dochodzącym z nad jeziora. Nie mogłem wyrzucić z głowy obrazu tej postaci. Szybko zdaliśmy sobie sprawę, że spędzanie tam nocy nie jest normalne. Wróciliśmy pod górę, ale uczucie, że coś się czai, nie zniknęło. Opuściłem jezioro, ale pozostało ono w mojej pamięci, przeżycie, które naznaczy mnie na zawsze. Historia trzeci. Szept w klasie. W trzeciej klasie prywatnej szkoły w Valle Verde pewnego dnia poczułem w powietrzu inne uczucie, jakby coś miało się wydarzyć. Nauczyciel opowiadał o makabrycznych wydarzeniach historycznych, takich jak wojny i katastrofy. Kiedy wspomniała historię ucznia, który zniknął w tajemniczych okolicznościach, w pomieszczeniu zaczął rozbrzmiewać szept, którego pochodzenie nie zostało określone. W miarę jak nauczycielka mówiła dalej, Szepty nasilały się, jakby próbowała nas wszystkich ostrzec. Treść zajęć wydawała się niemal wezwaniem do zaświatów. Szmer stał się tak głośny, że jeden z uczniów zgasił światło i w tym momencie pomieszczenie pogrążyło się w wszechogarniającej ciemności. To, co miało być tylko lekcją, zamieniło się w horror. Poczułam wokół siebie ciężki oddech strachu. Spojrzałem na blade twarze moich kolegów z klasy, wszystkie wyrażające strach i zmieszanie. Sposób, w jaki atmosfera zdawała się zmieniać, wprawił mnie w osłupienie, a kiedy ponownie zapaliło się światło, zauważyłem, że krzesła były w nieładzie, jakby coś szybko minęło. Próbowałem to zignorować, ale kiedy spojrzałem na ścianę, zobaczyłem cień, który wydawał się uformowany. Była tam twarz zatrzymująca czas, a dreszcz przebiegł mi po plecach. Nauczyciel spojrzał na ścianę i przerażającym tonem zapytał: „Widzisz to?” Wiedziałem, że odpowiedź jest pozytywna, ale cokolwiek tam było, wydawało się bardzo blisko, a intensywna cisza, która zapadła, wprawiła mnie w szok. Po tych zajęciach pokój stał się dla nas wszystkich tajemnicą. Nikt nie chciał tam ponownie wejść, a historie o tym incydencie zaczęły rozprzestrzeniać się po szkole niczym pożar. Noce stały się słodko-gorzkie, a ciągłe szepty przypominały mi o tych strasznych doświadczeniach, których nigdy nie zapomnę. Historia 4. Dzień burzy. Któregoś lata w Colina Verde wraz z przyjaciółmi postanowiliśmy rozbić obóz na odosobnionej polanie w lesie. Planowanie ucieczki od rutyny było ekscytujące, ale coś było nie tak. Gdy burza się zbliżała, niebo szybko pociemniało. Zaczął wiać wyjący wiatr, a niebo rozświetliły błyskawice. Kiedy pierwsza kropla deszczu spadła na moją twarz, poczucie zagrożenia wzrosło. Plandeka, którą rozłożyliśmy, nie wystarczyła, ustąpi pod naporem burzy. Zaczęliśmy uciekać, szukając schronienia. Gdy walczyliśmy z wiatrem, usłyszeliśmy nieziemskie krzyki rozbrzmiewające echem w lesie. Głosy były odległe, ale przeszywające, wołające nasze imiona, jakby jakaś istota próbowała nas przyciągnąć. Ogarnął nas strach, ale ciekawość zmusiła mnie do zbadania sprawy. Gdy tylko odszedłem, zaczął padać ulewny deszcz, a odgłosy stały się wyraźniejsze. Postać poruszała się wśród drzew, spowita cieniem. Powietrze było ciężkie, przesiąknięte tajemnicą i niebezpieczeństwem. Postać zniknęła za drzewami. Z bijącym sercem wróciłem do miejsc, gdzie byli moi przyjaciele, a wszyscy byli bladzi i przestraszeni. Strach, który gościł w naszych oczach, był wyczuwalny. Nie mogliśmy przestać patrzeć na drogę prowadzącą na polanę. W ciszy usłyszałam zbliżające się ciężkie kroki. Z ciemności zdawało się wyłaniać szuranie i chrapliwy oddech. Uderzenia i błyski nad naszymi głowami wywołały strach, który nas ogarnął. Gdy burza ucichła, zdecydowaliśmy, że jedynym wyjściem jest ucieczka do domu. Kiedy jednak dotarłem na polanę po swoje rzeczy, rozległ się subtelny szept: Nie możesz uciec. Powietrze stało się ciężkie i bez zastanowienia poczułam lodowatą dłoń chwytającą mój nadgarstek. Mój krzyk odbił się echem po całym lesie i jednym skokiem udało mi się uwolnić. Pobiegłem w stronę wyjścia, ale nie na tyle, żeby zapomnieć. Cień, który za mną podążał, był po prostu początkiem czegoś znacznie bardziej złowrogiego. Historia 5. Nocna wizyta pewnego wieczoru w spokojnym miasteczku São Jorge mój przyjaciel Marcos, prawdziwy miłośnik duchów, zaproponował, abyśmy poszli nocą na lokalny cmentarz. Gdy szliśmy w stronę tego miejsca, ogarnęło nas połączenie bijącego serca i podekscytowania. Gwiazdy świeciły jasno w górze, ale atmosferę spowijała przytłaczająca ciemność. Gdy tylko przeszliśmy przez zardzewiałą bramę, powietrze zdawało się robić coraz zimniejsze, a szept drzew zdawał się dyktować ostrzeżenie. Zwiedzając cmentarz, nasze zmysły zawładnęły porośniętymi mchem nagrobkami i zapachem więdnących kwiatów. Każdy krok odbijał się echem wśród niepokojącej ciszy. Kiedy dotarliśmy do starszej części cmentarza, zauważyliśmy, że kwiaty zdawały się mieć własną energię, niemal pulsując, jakby coś chciały zostać znalezione. Nasze latarki oświetlały smutne, zapomniane twarze, ale coś w cieniu czaiło się po drugiej stronie. Nagle usłyszeliśmy daleki śmiech, mieszankę radości i rozpaczy. Odbiły się echem w powietrzu, jakby wśród grobów odbywała się impreza. Zdecydowaliśmy się znowu iść i gdy tylko to zrobiliśmy, po nagłej przerwie w śmiechu zapadła głęboka ciemność. Marcos, wiedziony głupim impulsem, postanowił wezwać ciemność, wzywając do pojawienia się ducha. Wkrótce ziemia pod nami zatrzęsła się, jakby ogromny ciężar poruszał się głęboko w dole. Poczucie, że budzi się coś żywego i groteskowego, wywołało falę paniki, która nas zalała. Pomiędzy nagrobkami zaczęły przesuwać się sylwetki i pojawiła się zakapturzona postać ze zniekształconą twarzą i makabrycznym uśmiechem, który odstraszał grozę. Uciekaliśmy, ale cienie były za nami, a mroczny głos brzmiał: nie odwracajcie się od prawdy. Tej nocy opuściliśmy cmentarz, ale coś poszło za nami i nigdy nas nie opuściło. Historia szóstej. Wiadomość z zaświatów. Było zwyczajne popołudnie w Nowej Funlandii, kiedy nagle otrzymałem dziwną wiadomość od nieznanego numeru.
Jestem blisko ciebie, głosiło ostrzeżenie. Na początku myślałem, że to żart. Śmiech szybko cichnie, gdy zdajesz sobie sprawę, że przesyłane szczegóły są coraz bardziej szczegółowe, jakby ktoś obserwował każdy mój ruch. Ogarnął mnie stan paranoi. Wydawało się, że każdy cień w pobliżu domu się porusza. Pojawił się strach, który zamienia każdą znajomą przestrzeń w potencjalnego wroga. Zebrałam się na odwagę i przespacerowałam się po okolicy, starając się ignorować dreszcze przebiegające mi po plecach. Warto pamiętać o światłach okolicznych domów, niczym o latarniach bezpieczeństwa oświetlających ścieżkę. Jednak w miarę oddalania się ciemność zdawała się nasilać. Kiedy wróciłem, nowa wiadomość sprawiła, że moje serce stanęło: wyjrzyj przez okno. Drżąc, poszedłem do salonu, a kiedy wyjrzałem przez okno, zobaczyłem poruszający się powoli cień o ludzkim zarysie. Unieruchomiła go mieszanina przerażenia i ciekawości. Cień uniósł się i w nagłym ruchu wykrzywił, odsłaniając mglistą obecność, która wydała cichy, niepokojący śmiech. Zanim zdążyłem zareagować, cień zniknął, ale uczucie, które mnie ogarnęło, nigdy nie zniknęło. Próbowałem zadzwonić do rodziców, ale głos mi się załamał, gdy opisywałem to przeżycie. Kiedy im o tym powiedziałem, poczułem się, jakbym tylko ja był na łasce horroru czającego się w cieniu. Od tego dnia wiadomości ustały, ale obecność, niczym ciemne echo, stała się częścią mnie. Przypomnieniem, że nie wszystko jest takie, jakim się wydaje. Opowieść siódma. Nawiedzenie opuszczonego domu. W małym miasteczku Morro Alto na końcu ulicy stał opuszczony dom. Legendy mówią, że starożytna posiadłość należała do rodziny, która w tajemniczy sposób zniknęła kilkadziesiąt lat temu. Miejsce było owiane cieniem, a wybite okna i drzwi skrzypiały na wietrze, tworząc horror dla każdego, kto przechodził obok. Kilku przyjaciół i ja, przyciągnięci ciekawością i wyzwaniem, postanowiliśmy zbadać to miejsce w księżycową noc. Gdy tylko przekroczyliśmy zardzewiałą bramę i weszliśmy do ogrodu, ogarnęło nas dziwne uczucie. Powietrze wydawało się gęstsze, ciężkie, przesiąknięte zapachem stęchlizny i zgnilizny. Drzewa wokół domu zdawały się szeptać tajemnice, a trawę pokryła gęsta mgła, która pełzała po ziemi. Światło księżyca oświetlało ścieżkę, ale tam, gdzie skupiał się cień, coś się poruszyło, jakby nas obserwowało. Weszliśmy do domu i drzwi zamknęły się za nami z hukiem, jakby dom nas więził. Ściany pokryte były mało znanym graffiti, a podłoga skrzypiała pod naszymi bosymi stopami. Podczas eksploracji znaleźliśmy na połamanym stole zakurzoną starą pozytywkę. Ciekawość skłoniła nas do otwarcia a delikatna melodia wypełniła powietrze, wyłączając wszystkie przyniesione przez nas latarki. Muzyka wydawała się przeciągnięta, a gdy grała, ściany zaczęły wibrować. Nagle zaczął wiać silny wiatr, powodując upadek otaczających nas obiektów. Głośny, widmowy śmiech rozniósł się echem po sali, a na ścianach pojawił się cień, przedzierając się przez ciemność niesamowitym blaskiem. Wszyscy zamarliśmy w swoich miejscach, sparaliżowani strachem. Zbliżyła się postać spowita czarną mgłą, z mrocznym spojrzeniem, które zdawało się przeszywać nasze dusze. Włączył się nasz instynkt przetrwania i zaczęliśmy biec w stronę wyjścia. Ale kiedy biegliśmy, dom wydawał się się zmieniać. Korytarze wydłużały się, a pokoje zniekształcały, wprowadzając nas głębiej w ich więzienie. W końcu udało nam się znaleźć drzwi wejściowe, ale były zamknięte. Usłyszałem, jak postać ponownie się zbliża i szepcze: nie odrobiłeś lekcji? Zamiast wyjścia znaleźliśmy lustro, w którym odbijało się nie nasze twarze, ale twarze zaginionych osób, które kiedyś mieszkały w tym domu. W końcu udało nam się uciec, lecz echa tamtej nocy i wizje tego, czego pozbawiliśmy wyjścia, nie dawały nam spokoju. Już nigdy nie patrzyłem na opuszczony dom z taką samą ciekawością. Teraz była symbolem horroru, który należy zostawić w spokoju. Opowieść ósmy. Szept lasu latem. Wraz z grupą przyjaciół postanowiliśmy wybrać się na szlak przecinający gęsty las Sombral. Legendy otaczające las były mroczne i opowiadały historie o zagubionych i nigdy więcej niewidzianych ludziach, których szepty wciąż odbijały się echem wśród drzew. Ignorując ostrzeżenia, wyruszyliśmy w poszukiwaniu wrażeń i tajemnic, uzbrojeni jedynie w kilka latarek i dużą dozę lekkomyślności. Atmosfera w lesie była gęsta, a światło słoneczne ledwo mogło przedostać się między liśćmi. Każdy nasz krok zdawał się odbijać echem w przytłaczającej ciszy. Po kilku godzinach znaleźliśmy przejaśnienie, jednak uczucie dyskomfortu nie ustąpiło. Powietrze było zimne, nawet w upalny dzień, a śpiew ptaków ucichł, ustępując miejsca grobowej ciszy. Gdy badaliśmy polanę, ziemia zaczęła lekko wibrować, a w powietrzu unosił się odległy szept wołający nasze imiona. Dźwięk, niemal melodyjny, zdawał się dobiegać z głębi lasu, mieszając się z szelestem liści. Ciekawość skłoniła nas do podążania za głosem, pomimo rosnącego poczucia, że powinniśmy się odwrócić. Wkrótce weszliśmy głębiej w las, a otoczenie stawało się coraz bardziej uciążliwe.
Drzewa stały się gęstsze, a cienie głębsze, jakby same rośliny zamykały się wokół nas. Szepty nasiliły się. Teraz towarzyszył im zniekształcony śmiech, który zdawał się odbijać echem po lesie. Odwróciłem się, żeby zawołać przyjaciół, ale zdałem sobie sprawę, że każdy z nich był dalej, niż myślałem, jakby cienie ich odepchnęły. Panika zaczęła narastać, gdy zdałam sobie sprawę, że jestem sama. Nie wiedząc, dokąd iść, spojrzałem w górę na niebo. Teraz pokryte ciemnymi chmurami, a szepty zamieniły się w krzyki. Żywy las zaczął się poruszać, a drzewa zdawały się chcieć mnie złapać. Z desperacką odwagą pobiegłem w kierunku przeciwnym do dźwięku. Po chwili, która wydawała się wiecznością, w końcu dotarłem do polany, na której rozpoczęliśmy. Ku mojemu zaskoczeniu nie mogłem znaleźć znajomych. Szepty ucichły nagle i w lesie znów zapadła niesamowita cisza. Wróciłem z bijącym sercem, ale zawsze z poczuciem, że las mnie widział. Wiele lat później opowieści o tych drzewach wciąż odbijały się echem w mojej głowie i tej letniej nocy dowiedziałem się, że szepty lasu kryją tajemnice, których nie należy ujawniać.